Ogromny protest rolników rozlał się po całej Francji. Francuscy rolnicy wrzucili bele siana do McDonalda. Niemcy pojawili się na proteście w Polsce. Jak przekazuje Reuters, francuscy rolnicy zablokowali w czwartek autostrady i porzucili skrzynie z importowanymi produktami, żądając pilnych działań w związku z niskimi cenami na farmach, ekologicznymi regulacjami i polityką wolnego handlu w miarę zbliżania się rosnących protestów do Paryża. Rolnicy twierdzą, że protesty trwające już drugi tydzień po wybuchu na południowym zachodzie będą kontynuowane, dopóki ich żądania nie zostaną spełnione, co stanowi pierwsze duże wyzwanie dla nowego premiera Gabriela Attala. Wszystkie możliwości są nadal rozważane, powiedział dziennikarzom Arnaud Gaillot, szef Związku Młodych Rolników, zapytany o doniesienia, że rolnicy mogą zacząć zakłócać ruch w Paryżu już w piątek. Francuskie służby wywiadowcze ostrzegły rząd, że regionalne związki zawodowe rolników wezwały swoich członków do zgromadzenia się w stolicy, podaje gazeta Le Parisien. Gdy w piątek Attal zwołał ministrów wyższego szczebla w celu ogłoszenia konkretnych propozycji, rolnicy wykorzystali bele siana i traktory do zablokowania głównych autostrad we Francji, największym producencie rolnym w Unii Europejskiej. Zawsze mamy więcej zasad do przestrzegania. Zawsze proszą nas o więcej i zarabiamy coraz mniej. Nie możemy już żyć z naszej pracy, powiedział sześćdziesięciojednoletni rolnik Jean-Jacques Pesquerel ze związku Calvados Coopérative Rurale. Skrzynki pomidorów, kapusty i kalafiorów, które według jednej z grup rolników zostały zaimportowane, zostały porozrzucane wzdłuż autostrady A siedem łączącej Marsylię i Lyon, drugie i trzecie co do wielkości miasta Francji. Na południowo-zachodnich krańcach Paryża w porannych godzinach szczytu dziesiątki traktorów jechały powoli. W środę największy związek rolników przekazał rządowi listę swoich żądań, w tym lepsze egzekwowanie prawa mającego na celu ochronę cen od rolników. Związek wezwał także do kontynuacji ulg podatkowych na olej napędowy do pojazdów rolniczych, natychmiastowej wypłaty unijnych dotacji rolnych, gwarancji wypłat ubezpieczeń zdrowotnych i klimatycznych oraz natychmiastowej pomocy dla winiarzy i rolników ekologicznych. Potrzebne są pilne odpowiedzi, powiedział szef Arnaud Rousseau. Francuscy detaliści są zamknięci w corocznych negocjacjach cenowych z dostawcami, które rząd chce zakończyć do końca miesiąca. Rolnicy twierdzą, że będą zdecydowanie dążyć do obniżenia cen. Obawiając się, że niepokoje rolników w Niemczech, Polsce i Rumunii będą miały skutki uboczne, rząd francuski odłożył już projekt ustawy rolnej, która miałaby pomóc większej liczbie osób w zostaniu rolnikami, twierdząc, że zaostrzy wprowadzone środki i złagodzi niektóre przepisy. Przed czerwcowymi wyborami do Parlamentu Europejskiego prezydent Emmanuel Macron obawia się, że rolnicy stanowią rosnący elektorat skrajnej prawicy. Przywódczyni skrajnej prawicy Marine Le Pen oskarżyła rząd o samozadowolenie i wspieranie europejskich przepisów szkodzących rolnikom, takich jak przepisy dotyczące obowiązkowych odłogów.
Emmanuel Macron zwraca się do rolników, kładąc rękę na ramieniu, a następnie wbija im nóż w plecy w Brukseli, powiedziała dziennikarzom Le Pen. W tym rządzie można znaleźć najgorszych wrogów rolników, dodała. Skrajnie lewicowy związek zawodowy C G T, drugi co do wielkości w kraju, wezwał swoich członków do połączenia sił z rolnikami, aby umożliwić szerszy ruch społeczny przeciwko rządowi. Rolnicy z południowego zachodu, którzy w środę opryskali nawozem budynek lokalnej prefektury w Agen, w czwartek skierowali swoje odchody zwierzęce do pobliskiego supermarketu Leclerc, największej francuskiej sieci supermarketów, podczas gdy przyglądała się temu policja. Benoît Laqueux był jednym ze stu niezadowolonych francuskich rolników w autobusie jadącym do Parlamentu Europejskiego przed wschodem słońca w środę. Pięćdziesięcioośmioletni hodowca bydła i zbóż z wiejskiego regionu Ardenów w północno-wschodniej Francji przybył z wiadomością do technokratów, którzy decydują w Unii Europejskiej. Zostaw nas w spokoju, pracujmy w spokoju, powiedział Laqueux, który miał na sobie żółtą czapkę pasującą do niesionej przez siebie flagi, która widnieje w barwach drugiego, co do wielkości Związku Francuskich Rolników, koordynacji obszarów wiejskich. Francuz, który wraz z żoną i synem prowadzi rodzinne gospodarstwo rolne, twierdzi, że jest obciążony pracą administracyjną i nadmiernymi regulacjami ze strony Unii, a jednocześnie cierpi z powodu konkurencji ze strony innych krajów oferujących niższe ceny i luźniejsze zasady ochrony środowiska, w tym Ukrainę. W ostatnich tygodniach tysiące rolników w całej Europie wyszło na ulicę, twierdząc, że wysiłki Unii na rzecz ograniczenia emisji gazów cieplarnianych mają na nich nieproporcjonalny wpływ i żądają większego wsparcia finansowego od swoich rządów. Nie ma ich w Unii, eksportują do nas bez podatku. Zabrali nam rynki i nie produkują według takich samych zasad jak my, powiedział Laqueux. W naszym kraju i Rumunii rolnicy i kierowcy ciężarówek zablokowali drogi w proteście przeciwko decyzji Brukseli o zawieszeniu ceł importowych na ukraińskie towary w związku z inwazją Moskwy na pełną skalę, co uważają za nieuczciwą konkurencję. Demonstracje rozpoczęły się także w Niemczech przeciwko propozycji rządu zniesienia przywilejów podatkowych, natomiast francuscy rolnicy protestują przeciwko podatkom od paliwa do ciągników i nadmiernej regulacji. W obu krajach na protestach pojawiły się ruchy skrajnie prawicowe, które chcą wykorzystać niezadowolenie rolników dla celów politycznych przed czerwcowymi wyborami europejskimi. Protesty rolników we Francji zyskują na intensywności. Według informacji Rzeczpospolitej do piątku protestujący objęli aż osiemdziesiąt pięć spośród stu jeden departamentów we Francji. Rolnicy stanowczo deklarują, że są gotowi dotrzeć do Paryża, jeśli ich postulaty nie znajdą odzewu. Przywódca ruchu producentów żywności Arnaud Rousseau utrzymuje, że nadszedł czas na uczciwe rozstrzygnięcie sytuacji. W kraju dochodzi do coraz większej liczby blokad dróg, a akcje protestacyjne przybierają bardziej radykalny charakter.
Zauważane są sytuacje w niektórych regionach Francji, gdzie rolnicy na znak protestu rozlewają gnojowice i blokują autostrady. Pojawiają się również porównania do masowych protestów ruchu żółtych kamizelek sprzed sześciu lat. Francuscy rolnicy postulują uproszczenie procedur administracyjnych, jednocześnie wyrażając sprzeciw wobec europejskiego programu Zielony Ład, którego głównym celem jest ograniczenie stosowania pestycydów. Dodatkowo domagają się obniżki cen oleju napędowego dla ciągników oraz pełnego przestrzegania prawa, które zobowiązuje producentów i supermarkety do zapewnienia wyższych cen za produkty rolne. Protesty rolników rozpoczęły się przed tygodniem w regionie Oksytanii i szybko rozprzestrzeniły się na inne obszary zachodniej i północnej Francji. Autostrady, takie jak A siedem w Drôme w regionie Owernia-Rodan-Alpy, A sześćdziesiąt dwa w Agen w Nowej Akwitanii i A szesnaście niedaleko Beauvais na północy kraju były blokowane. W środę w Agen na południowym zachodzie protestujący symbolicznie wrzucili bele słomy do restauracji McDonald's, zablokowano autostradę A sześćdziesiąt dwa, a także grożono wyważeniem bram prefektury. Wtorkowe wydarzenia obejmowały nawet oblania gnojowicą budynków prefektury. Sytuacja ta zaznacza narastające napięcia i zdecydowane stanowisko rolników wobec postulowanych zmian. Obwodnicę Bordeaux, łączącą Paryż z Hiszpanią, zablokowało dwieście traktorów, co stanowi znaczące utrudnienie dla codziennej trasy, korzystającej z niej od osiemdziesięciu pięciu tysięcy do stu czterdziestu tysięcy pojazdów, w tym do osiemnastu tysięcy ciężarówek. W środę rano z regionu Vaucluse wystartował konwój składający się z około siedemdziesięciu ciągników, który podczas podróży autostradą A siedem zyskiwał kolejnych rolników dołączających na traktorach. Protestujący ostatecznie zablokowali w obu kierunkach autostradę w okolicach Montélimar. W pobliżu drogi krajowej numer siedem grupa demonstrantów przechwyciła hiszpańską ciężarówkę przewożącą mrożone warzywa, rozlewając zawartość na drogę w ramach protestu. Blokady fabryk utrzymują się w różnych regionach Francji, w tym w Bretanii, Hauts-de-France i Oksytanii, gdzie blokady drogowe nadal powodują utrudnienia na autostradach i drogach krajowych. W Normandii hodowcy zablokowali fabrykę produkującą camembert. Prefektura regionu Owernia-Rodan-Alpy apeluje do miejscowej społeczności o odłożenie wszelkich podróży i przechodzenie na telepracę, ostrzegając, że planowane są blokady na wielu innych. W Tuluzie w środę rano odbywała się operacja ślimakowa z lotniska do centrum miasta, do której dołączyli taksówkarze. Kilka rond i dróg zostało zablokowanych przez protestujących. W Gironde miejscowi rolnicy uczcili minutą ciszy pamięć dwóch osób, które tragicznie zginęły we wtorek podczas protestów. Ofiarą była trzydziestopięcioletnia rolniczka, która zginęła, gdy w tłum manifestantów wjechał samochód. Jej mąż i nastoletnia córka poważnie ranni w tym wypadku również ponieśli tragiczny los, gdy córka zmarła w szpitalu we wtorek wieczorem.
Rolnicy planują kolejne demonstracje, zwłaszcza w Aisne i Pas-de-Calais. Prefektura tamtejsza ostrzega, że prawdopodobnie zostanie zakłócony dostęp do różnych platform prowadzących przez kanał La Manche, w tym do tunelu pod kanałem La Manche i portu obsługującego statki zmierzające do Anglii. Mimo że na razie stolica Paryż nie była bezpośrednio objęta blokadami zorganizowanymi przez rolników, po zablokowaniu autostrady A szesnaście w Oise protestujący dotarli już do bram stolicy, a niektórzy spędzili tam minioną noc. Lider ruchu producentów żywności, Arnaud Rousseau, zapewnił, że jeśli to konieczne, rolnicy są gotowi podjąć marsz na Paryż, podkreślając wyjątkową determinację, jakiej od dawna nie widział. Według A F P rozmowy między organizacjami rolniczymi a rządem Francji utknęły w impasie. Arnaud Rousseau, prezes Stowarzyszenia Rolniczego, ostrzegł w środę, że do piątku działania obejmą prawie osiemdziesiąt pięć departamentów. Przy jednoczesnym celu protestów, jakim jest zmuszenie rządu do szybkiego udzielenia odpowiedzi na postulaty rolników. Rzeczniczka rządu Prisca Thévenot w środę przed południem oznajmiła jedynie, że władze nie zamierzają przeszkadzać w blokadach rolniczych, ponieważ są one zorganizowane zgodnie z przepisami prawa. Thévenot następnie zapewniła, że rząd słyszy wołanie rolników i podejmie dalsze decyzje w nadchodzących dniach. Podkreśliła również, że istnieje pilna potrzeba reakcji na postulaty tego sektora, a władza wykonawcza jest zdeterminowana do ochrony francuskiego modelu rolnictwa, aby rolnicy mogli godnie utrzymywać się z własnej pracy. W naszym kraju po minionym proteście zagraniczne media komentowały protest jako imponujące zjednoczenie polskich rolników przeciwko polityce Unii Europejskiej. Jak możemy zobaczyć na nagraniach z Zachodniopomorskiego, gdzie pojawił się Stanisław Barna, byli także przedstawiciele niemieckich rolników.
Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć. Mamy tutaj naszą przyjazną policję. Witam. Cześć. Tak. No i tak to, moi kochani, wygląda. No, mi się wydaje, że jest, jest dobrze. No. trzydzieści sześć pojazdów na gminę, która ma pięć i pół tysiąca mieszkańców w całej gminie, czyli z miastem. Mamy też kolegów tutaj z okolic Suchania, z Suchania. E, przyjechali do nas e, z Choszna, parę ciągników sąsiadujących bliż, bliżej nas niż do Choszna. I tak to, moi drodzy, wygląda.
E, no co? Chciałbym podziękować wszystkim dzisiaj, którzy protestują i chcą naprawdę powalczyć o dobro, o dobro swoich gospodarstw, bo o to w tym proteście chodzi. I serdecznie wszystkim działaczom, którzy potrafili z, z, e, zalegalizować zgromadzenia, serdecznie dziękuję i że się przyłączyli do tego wspólnego protestu. Walczymy o własne gospodarstwa. Nie chcemy polityki, daleko od polityki. Tyle czekamy. Wczoraj był wysłany list intencyjny do ministerstwa o nawiązanie dialogu. Zobaczymy, jak się ministerstwo odezwie. I czekamy na uzgodnienia z innymi krajami. Pani Monika Przyborska ma e, takie spotkanie umówić. Czekamy, czyli wszystkich krajów, którzy, którzy się nie zgadzają z polityką rolną w Europie.
Stanisław Barna podziękował także niemieckim rolnikom za przybycie.
Serdecznie chcę powitać gości z Niemiec. Są to rolnicy, którzy protestowali w Lubieszynie. Dwa protesty żeśmy z nimi wspólnie ich wspierali i po pierwszym proteście stwierdziliśmy, zespół koordynacyjny w Zachodniopomorskim podjął decyzję o tym, żeby dołączyć i zrobić taki protest w Polsce. Witam wszystkich serdecznie. Dzień dobry. Gospodarstwo Barna, czyli wraz z córkami wyjeżdża na protest do Recza, do gminy Recz. Tam się spotykamy z innymi rolnikami. Wiecie Państwo, co walczymy? Walczymy o stop yy, napływu z Ukrainy i z innych państw, które nie są w, w Unii Europejskiej. Nie zgadzamy się z tym, żeby tania żywność wpływała na nasze rynki. Powinno być tak, jesteśmy w Europie samowystarczalni, nie powinno być, wiesz, żywność, która jest nieprodukowana w tych standardach, co my produkujemy, nie powinna być puszczana tak sobie na opak. W P R, czyli Polityka Rolna, Zielony Ład. Nie zgadzamy się z ugorowaniem czterech procent w gospodarstwie, nie zgadzamy się z wycofywaniem środków, nie zgadzamy się z zalewaniem czterystu ponad tysięcy w Polsce. Nie zgadzamy się z złą polityką rolną. Nie, nie zawsze te absurdy decydują o, o dobrej kulturze rolniczej. E, takie, takie jak poplony czy przyorywanie ogornika i robienie zdjęć. To są absurdy i z tym się nie zgadzamy. Dlatego dzisiaj tak mocny protest. Dziękuję wszystkim w całej Polsce za protesty. Dziękuję tym, co się z nami połączyli i utworzyli tą mapę.
Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o udziale niemieckich rolników w polskim proteście. Czy cieszy was fakt, że w końcu rolnicy w całej Unii się solidaryzują?
Kanał Rolnictwo, bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na największych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.